Let there be light. Open the eyes of
Witajcie moi kochani na kanale Michelangelo Dusze Czyśćcowe M A. E, dzisiaj specjalna modlitwa e, w intencjach różnych e, ze wstawiennictwem dusz czyśćcowych. Tak kochani, wstawiennictwo dusz czyśćcowych. Dzisiaj, jeżeli modlimy się e, za dusze cierpiące w czyśćcu, za osoby zmarłe z naszych rodzin, tak kochani, możemy modlić się ze wstawiennictwem do nich bezpośrednio, żeby Bóg się zlitował nad nasz, w naszych intencjach przez dusze czyśćcowe, jakby prośba do nich, a oni przez to, że my się modlimy za nie, to on, one, te dusze mogą Boga poprosić o tą pomoc i tak to funkcjonuje i to jest taki szybki rapid, bo można naprawdę przez ich wstawiennictwo zdziałać więcej niż przez wstawiennictwo świętych, ponieważ e, przez miłosierdzie Boże, e, przez to, że my kochamy swoich bliźnich, pamiętamy o nich i one potrzebują bardzo tej pomocy w czyśćcu, bo cierpią naprawdę i my im pomagamy i one są w stanie nam pomóc przez oczywiście zlitowanie się Boże i są w stanie naprawdę bardzo szybko nam pomóc, żebyście naprawdę, kochani, spróbowali pomodlić się ze wstawiennictwem dusz czyśćcowych o pomoc w tych intencjach, które macie w swoich serduszkach. Naprawdę polecam serdecznie. Zapraszam wszystkich na modlitwę. Jeżeli Ci się podoba odcinek i chcielibyście jakiś inny, podobny, e, oczywiście e, e, tematem kanału jest, e, są dusze czyśćcowe. Oczywiście różne tematy też poruszam. E, tak samo maryjne tematy poruszam, ponieważ e, Maryja jest tą, która przychodzi do czyśćca i, i, i naprawdę e, e, odbiera też e, duszę do nieba, więc zawsze poruszam temat Maryi, ponieważ Maryja jest pośredniczką w czyśćcu i, i, i naszą oczywiście, ale Michał Archanioł oczywiście też, więc różne tematy też poruszam. Więc jeżeli Ci się podoba odcinek, to zapraszam na subskrypcję mojego kanału i możesz dać kciuczka w górę. Voilà. Więc serdecznie zapraszam na modlitwę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Modlitwy o wstawiennictwo dusz czyśćcowych w sprawach rodzinnych. Dusze czyśćcowe, które w cierpliwości i pełnej nadziei oczekujecie nieba i z radością patrzycie na tę przyszłość. Proszę was o dusze czyśćcowe. Wstawiajcie się za mną i za moją rodziną, która w tej chwili bardzo cierpi. Udzielcie mi nadziei na rozwiązanie problemu, przed którym przyszło nam stanąć. Wyproście u Boga, na którego czekacie i w którym macie wielką ufność, by zesłał nam Ducha Świętego z Jego wszystkimi darami, z Jego łaskami. Niech nam nigdy nie zabraknie nadziei, która zawieść nie może. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. O przezwyciężenie lęku przed śmiercią. Do was się uciekam, dusze w czyśćcu cierpiące, które przez, przeżywszy życie na ziemi, odeszłyście w nadziei życia wiecznego. Wyjednajcie mi łaskę pokoju serca, spokoju ducha, odwagi i męstwa. Wy wiecie doskonale, że pustka w sercu człowieka jest bardzo bolesna. Dlatego proszę was, błagajcie dla mnie o wypełnienie tej pustki dobrem, radością i ufnością. Niech Pan Najwyższy da mi serce owe mądre i rozsądne, które nie będzie objawiało się Jego samego. Proście też w mojej intencji Matkę Najświętszą, by była przy mnie w godzinie mojej śmierci. Amen. W problemach ze zdrowiem. Dusze w czyśćcu cierpiące, dla których ciało nie jest już ważne, które skupiacie wszystko swoje nadzieje na sprawach duchowych. Wejrzyjcie na moje zmartwienie. Dusze, które przeżyłyście na ziemi i wiele wiecie. Jest ważna, jest dbałość o zdrowie. I znacie gorycz, gdy zdrowia brakuje. Wejrzyjcie mnie swoją modlitwą i wstawiennictwem u Boga. Proszę o prze, przezwyciężenie choroby, która mnie toczy. Niekiedy brak mi nawet nadziei na wyzdrowienie. Dusze czyśćcowe, wy wiecie najlepiej, jak potrzebna jest wiara i ufność. Uzdrowienie. Udzielcie memu skołatanemu sercu nadziei na wyzdrowienie. Módlcie się w mojej intencji także do Dziewicy Maryi, uzdrowicielki chorych, by ona wyjednała mi u Boga łaskę, o którą pokornie was proszę. O prawdziwą radość życia. Dusze czyśćcowe, które już teraz odczuwacie radość z bliskości nieba. Z tego celu ostatecznego wstawiajcie się za mną w prośbie o prawdziwą radość. Pragnę cieszyć się wszystkim, co mnie spotyka, nawet jeśli jest to niekiedy trudne do przyjęcia. Niech prawdziwa miłość i prawdziwa radość dały mi odczuć, że jestem silny, że wiele mogę osiągnąć, aby Bym też nigdy nie zapomniał, że jest ze mną Pan, dawca dobra. Matko Najświętsza, wyjednaj mi łaskę prawdziwej radości. Zabierz te wszystkie smutki, które nie pozwalają mi w pełni przeżywać dziecięctwa, dziecięctwa Bożego. Amen. Eee, dzisiaj będzie temat o odnalezieniu sensu życia. Wstawiennictwo dusz czyśćcowych. Serdecznie Was, kochani, wszystkich zapraszam. Jeżeli Ci się podoba odcinek, to subskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco z tematem. Eee, I jeżeli e, chciałbyś jeszcze e, dodać jakiś komentarz, to zapraszam serdecznie. Eee, więc, kochani, módlmy się ze wstawiennictwem dusz czyśćcowych. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O dusze czyśćcowe, wy wiecie najlepiej, że sens życia nie opiera się na karierze, pieniądzach, posiadłościach, ale na Jezusie Chrystusie. Pomóżcie mi już tutaj na ziemi budować moje życie na Bogu i tylko na Nim. Módlcie się o dusze czyśćcowe, by w moim sercu zapanował pokój Chrystusowy, bym miał poczucie, że to Jezus Chrystus rządzi w moim życiu. W tych trudnych dla mnie chwilach zniechęcenia, bez sensu, wesprzyjcie mnie swoim orędownictwem. Wejrzyjcie mnie swoim orędownictwem, dusze czyśćcowe, bym mógł dojść do przeświadczenia, że Kościół jest dla mnie domem, a ci, którzy w nim przebywają, moimi braćmi. Bym mógł poczuć, że Bóg jest moim Ojcem, że mnie rozumie i nigdy samego nie zostawi. Niech Maryja, Matka, weźmie mnie pod płaszcz swojej opieki. Kochani, Bym nie uciekł z drogi Chrystusowej. Niech mnie otoczy swoją przemożną miłością. Zrobimy, kochani, dziesiątkę różańca oczywiście. Z dziesiątki różańca. Oczywiście modlitwę za wszystkie o wstawiennictwo i prośby dusz czyśćcowych, kochani. Zapraszam na dziesiątkę różańca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszystkie prośby, kochane dusze czyśćcowe, przez pośrednictwo Boże prosimy Was, żeby Bóg się przez wasze stawiennictwo u Boga, Bóg się zlitował nad nami i we wszystkich naszych prośbach raczył nas wysłuchać. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zachowaj wszystkie dusze do nieba, zaprowadź i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Dziękuję, kochani, serdecznie za obejrzenie i za modlitwę wspólną. Pamiętajcie, kochani, że wstawiennictwo dusz czyśćcowych jest bardzo ważne w naszym życiu, ponieważ ci wszyscy krewni zmarli potrzebują tej pomocy i oni są w stanie nam pomóc, kochani. Pamiętajcie, żebyśmy się o nie, o te dusze modlili, bo oni naprawdę są w stanie nam pomóc i żebyśmy o tym nie zapominali, że ich wstawiennictwo jest naprawdę bardzo ważne. Modlitwa za nich i, i naprawdę wstawiennictwo ich naprawdę jest realne i w moim życiu bardzo dużo się wydarza właśnie przez ich wstawiennictwo i naprawdę, żebyśmy my, kochani, pamiętali, nawet święta Faustyna to mówiła, żebyśmy nie zapominali o tych duszach, żebyśmy o nie się modlili. I, i, i pamiętajcie, kochani, e, że, że, że ta modlitwa jest bardzo ważna i żebyście ją odmawiali, kochani. Ja wam zostawię tą modlitwę e, w opisie, żebyście, kochani, e, mogli spokojnie się pomodlić przez właśnie przez tekst. Jeżeli e, chcielibyście sami się pomodlić, to możecie sobie pomodlić się w spokoju sami. Więc dziękuję, kochani, serdecznie za obejrzenie odcinka. Jeżeli Ci się podobał kanał i Michelangelo Dusza Czyśćcowe M A, to możesz subskrybować mój kanał, możesz dać łapkę w górę i możesz też udostępnić ten odcinek, kochani. Więc y, możesz też komentarz dodać. Y, zauważyłem, że bardzo mało <laughs> komentarzy dostaję. Y, kochani, zostawiajcie komentarze. Ja bym chciał wiedzieć właśnie, y, co byście chcieli, jak, jak, jaki odcinek, wy, wy, no co byście chcieli, żebym nagrał, może tak. Dziękuję, kochani, i szczęść Boże i wesołych jeszcze raz świąt, żeby Chrystus zawsze w waszych sercach był na pierwszym miejscu, żeby to był płomień miłości w waszych sercach. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam z Bogiem.
Sanctus, Sanctus.